Czy po prostu sukcesywnie ktoś je wydaje, bo po to one są, żeby je wydawać. I Pani Barbara, czy jest Pani dzisiaj w stanie powiedzieć na dzień dzisiejszy, jakie środki na tym paragrafie ma szkoła podstawowa w Prusicach?
To znaczy ja mogę panu powiedzieć, co wynika z załącznika numer 2, jakie środki mają, jakby z tej uchwały mogę to dzisiaj powiedzieć, jakie mają w planie. Natomiast wydatkowanie bieżące widzę po sprawozdaniach, no nie jestem przygotowana, żeby panu odpowiedzieć.
W planie, ale... Mhm. Nie, bo chodzi mi o to, Pani Barbaro, żeby nie było takiej sytuacji, że za jakiś czas zbliża się koniec roku, okaże się, że decyzją, za zgodą dyrektorów szkół na przykład te środki zostaną przesunięte jak gdzie indziej na przykład, tak?
Też,
Albo wykorzystane w zupełnie innym celu niż na oświatę, tak?
ale to jeżeli...
Bo takie sytuacje też, takie sytuacje miały miejsce, dlatego pytam na każdej sesji, jakie są środki na tym paragrafie, czy te środki maleją, a to by oznaczało właśnie, że dyrektor wydaje pieniądze na jakiś zakup materiałów, czy one są cały czas w takiej samej wysokości, a później za zgodą dyrektorów szkół zostaną przesunięte zupełnie gdzie indziej, prawda?
To znaczy jeżeli zostałyby przesunięte, to widziałby pan to w załączniku numer 2. Natomiast na ostatniej sesji zwiększaliśmy...
Ale mówię przesunięte, ale nie na oświatę.
Ale to widziałby pan, jakby wskazalibyśmy na sesji w załączniku numer 2, że są zmniejszenia, natomiast w podstawowym zakresie szkół podstawowych, w tym podstawowym budżecie nie ma zmian.
Czy
Na ostatniej sesji zwiększaliśmy te budżety po 350 tysięcy, o ile dobrze pamiętam. Na dzień dzisiejszy zwiększamy je również o 71 739. Nie ma mowy o zmniejszeniach. No jakby to widać w załączniku. Jakby. Znaczy na bieżąco są wydawane.
wkładamy, to nie znaczy, że ktoś je wydaje, prawda? Bo one są na koncie, ale nie, to nie znaczy, że są wydawane środki, tak?
Znaczy wie pan, no... To znaczy...
Może inaczej pytanie zadane. Kiedy będzie wiedza, ile tych środków już wydano? O.
No na ostatniej